O tym, że rak piersi jest istotnym problemem społecznym, myślę, że nie należy nikogo przekonywać. Jest najczęstszym nowotworem występującym u kobiet. Jeżeli patrzymy na trendy zarówno zachorowalności, jak i zgonów czy umieralności z powodu raka piersi, to ten pierwszy współczynnik istotnie w ciągu ostatnich kilku lat istotnie wzrasta, przy utrzymującym się na stałym poziomie współczynniku zgonów. Fakt, że wzrasta zachorowalność, nie powinno nas dziwić. Nie dziwi, dlatego że jest to głównie związane z zwiększoną wykrywalnością raka piersi u kobiet, co z kolei, na co z kolei miała bezpośredni wpływ nie tylko wprowadzenie kilka lat temu Narodowego Programu Profilaktyki Raka Piersi, ale także zwiększonej dostępności dla, do nowoczesnych metod diagnostyki obrazowej, które mają wpływ na zwiększoną wykrywalność raka piersi.